Siemano graczu, ja jestem Patryk i razem z moimi widzami tworzę miejsce dla graczy, gdzie można się odstresować, pośmiać i poczuć przyjemność z oglądania interaktywnych treści. Głównie zajmujemy się tematem gier na telefon. Dzisiejszy film będzie kręcił się wokół fascynującego klimatu przetrwania, w którym lubi się sprawdzić każdy gracz. Stworzyłem całkiem sporą listę różnorodnych gier, które mogą Ci się spodobać. Obejrzyj sobie spokojnie cały film od początku do końca, a dopiero potem wybierz z opisu tytuły, które Ci się spodobały. Moje linki przeniosą Cię automatycznie do sklepu Play. Myślę, że będziesz się dobrze bawić. Zapraszam na seans. Mógłbym mówić o wielu grach survival, które są podobne do tej produkcji, ale jest to po prostu niekwestionowany król przetrwania na naszych urządzeniach mobilnych. Wiem, że wy też się ze mną zgadzacie, bo widziałem wasze komentarze, które mówią wiele dobrego o tym tytule. Nie ma co się dziwić, jest to bardzo profesjonalnie i z dobrym budżetem wykonana gra, która zaprasza nas do rozbudowanej rozgrywki, w której twoim głównym celem jest przetrwać oczywiście jak najdłużej. Twórcy oddają w twoje ręce szereg narzędzi, dzięki którym to wszystko będzie po prostu możliwe, a całość generuje ogromną ilość frajdy. Pamiętam, że wraz z premierą tej gry byłem pod jej ogromnym wrażeniem. To było i nadal jest naprawdę big deal, który może dać każdemu z nas wiele godzin dobrej zabawy. Jest tutaj zalążek ciekawej prehistoryczno-futurystycznej fabuły, która na pewno jest nietuzinkowa i kreatywna, jednak całość frajdy, jaką mamy z tej gry, odnajdziemy w samym gameplayu. Gra świetnie prowadzi nas na samym początku za rękę i podsuwa nam pod nos zadania do wykonania wraz z dokładnymi wytycznymi. Dzięki temu poznajemy świat oraz zasady nim rządzące. Poza tym poznajemy również, jakie interakcje oferuje nam ta produkcja, a jest ich tutaj mnóstwo. Czy to era dinozaurów, czy to nadal era ludzi? Wejdź do gry i sam się przekonaj, kto tutaj rządzi. Ta gra jest przedziwna, jeżeli chodzi o twoją postać oraz postacie innych graczy, których spotkasz w tej grze, to wyglądają oni tak, jakby twórcy po południowej drzemce sobie coś, nie wiem, porysowali, a potem postanowili to wyciąć i włożyć do swojego interaktywnego dzieła, które w tej chwili podziwiamy na ekranie. Gra stworzona jest w minecraftowym stylu, gdzie będziesz mógł budować, zbierać surowce i tworzyć przedmioty, a całość zabawy oparta jest na jednym serwerze, gdzie skumulowani są wszyscy gracze, bawiąc się swoimi papierowymi postaciami. Jakie pierwsze skojarzenie i odczucia wzbudziła w tobie ta gra? Moim zdaniem jest dziwna, mega dziwna i przez to intrygująca. Zachęca nas do tego, by ją sprawdzić. Ja też cię do tego zachęcam. Działaj.
Ja wiem, że grafika nie ma aż tak wielkiego znaczenia, jednak dobrze zaprojektowana potrafi dać graczowi wiele już na samym starcie. Przede wszystkim buduje klimat i pewien rodzaj przyjemności, który sprawia, że chętnie sprawdza nam się, co gra ma do zaoferowania. W tej grze właśnie tak jest. Twórcy zarzucają na nas wędkę i ciągną nas coraz bliżej swojej wizji rozgrywki, pokazując mechanikę gry oraz wszelkie zasady tego survivalowego świata. Jest to gra M M O, więc wrażenia będziesz mógł dzielić z innymi graczami, a wśród nich mogą znaleźć się twoi znajomi, jeżeli tylko masz na to ochotę. Setki przedmiotów, rozbudowany system craftingu, widowiskowe polowania na zwierzęta i zombie to niewielka zapowiedź tego, czego będziesz mógł doświadczyć w tej grze. Baw się dobrze. Miałem nie pokazywać żadnych zamienników, ale w trakcie tworzenia scenariusza wpadłem na genialny tytuł podobny do Last Day on Earth. Oferuje ona przetrwanie w niecodziennych w tym gatunku klimatach fantasy. Czaisz? Będziesz mógł tutaj w średniowiecznym opancerzeniu przemierzać i eksplorować otwarty świat, który wypełniony jest magicznymi istotami. O czymś takim to nawet nie śmiałem marzyć, nie wyobrażałem sobie, że takie połączenie gatunkowe jest w ogóle możliwe do zrealizowania, jednak jak widać byłem człowiekiem małej wiary. Uwierz mi, raczej nie chcę czegoś takiego przegapić, miej tą grę na oku. To jest bardzo, bardzo fajny tytuł, jest niezłym hiciorem, ale z racji tego, że przez długi czas był tylko chińską produkcją i fajnie by było, bo w takim razie poznałbyś super survival, który nie jest tylko wyłącznie aktem walki o przetrwanie, ale zawiera w sobie też elementy fabuły, które genialnie wzbogacają postacie niezależne. Tworzy to niezapomniany klimat, który w połączeniu z dobrze zaprojektowaną rozgrywką i wyjątkowo dobrze prezentującą się grafiką daje każdemu z nas szansę na przyjemny gameplay. Można powiedzieć, że to taki trochę Fallout cztery, tylko że z zombie i nutką porąbanych azjatyckich pomysłów. Warto w to zagrać, jest darmowe. No to kolejna fajna gra, w której nie chodzi tylko i wyłącznie o czystą formę przetrwania, ale również ma w sobie ciekawe elementy fabularne, które łączą się z historią wyspy, na której się rozbiłeś. Wcielasz się w rolę pirata, który wylądował na bezludnej wyspie, tak się by mogło przynajmniej wydawać, i musi sobie poradzić, zbierając zapasy, tworząc schronienie i unikając zagrożenia, które mogłoby go zabić. Oto wszystko wcale nie jest tak łatwo, jednak deweloperzy moim zdaniem genialnie skonstruowali cały ten system survivalu, jaki tutaj widzimy. Bardzo łatwo to wszystko ogarnąć, dzięki czemu nie jesteśmy skazani na zgon już pierwszej nocy i możliwość uczenia się jedynie na własnych błędach. Chociaż na pewno będziesz ciekawski tak samo jak ja, dlatego bez szwanku i tak z tego nie wyjdziesz. Serdecznie ci to polecam.
Jest to survival M M O R P G, a to oznacza, że w świecie wypełnionym setkami innych graczy będziesz mógł walczyć o przetrwanie na wspólnej mapie. Sama walka o przetrwanie jest tutaj zauważalna, ale przede wszystkim jednak chodzi tu o wieloosobową zabawę podczas eksploracji ogromnego, kolorowego świata, gdzie będziesz mógł u boku swoich kompanów walczyć z wszelkiego rodzaju potworami w czasie rzeczywistym. Będziesz szukać i wydobywać zasoby potrzebne do produkcji użytecznych przedmiotów, będziesz zwracał uwagę na swój pasek zdrowia, jednak tak jak wspomniałem, głównie tu chodzi o rozrywkę M M O. Arka wszyscy znają i kochają? Pozdrawiam każdego widza, który ma na imię Arek. Jesteście bohaterami odcinka. Jeżeli jednak chodzi o samą grę survivalową Ark Evolve, to jest ona świetnym miejscem do wspólnego powykupiania się w świecie opanowanym przez dinozaury. Te prehistoryczne zwierzęta zdecydowanie górują, ale nasza inteligencja gatunkowa sprawia, że możemy nad nimi zapanować i co najlepsze, kazać im między sobą się tłuc. To trochę tak jak walki kogutów, tylko że Triceratops jest o wiele fajniejszy niż kogut. Ten survival jest stworzony w ciekawej oprawie graficznej, która nadaje wszystkiemu lekko rysunkowy klimat. Zasady gry są niezmienne, musisz dbać o swój pasek zdrowia albo zginiesz. A kto umarł, ten nie żyje, dlatego będziesz musiał biegać za patykami, polować na dzikie świnie i odpierać ataki korsarzy, którzy też starają się przeżyć w miejscu, w którym się znalazłeś. Tytuł oferuje bardzo dużo różnorodnych lokacji, między którymi będziesz mógł się przenosić, każda z nich oferuje coś innego, stawia przed tobą nowe możliwości i nowe zadania do wykonania, za które możesz spodziewać się nagrody. Wydaje mi się, że twórcy chyba myślą, że jedynym pewnie sprzedającym się produktem będzie ten bazujący na Minecrafcie. Nie ma co się dziwić, to mega hit, na którym youtuberzy potrafią wybijać się do dzisiaj. Jednak kiedy tylko deweloperom wychodzi robienie takich gier, to jest spoko, bo ten tytuł właśnie zasługuje na uwagę. Minecraft jest płatny i nie jest łatwo znaleźć dobre, darmowe zamienniki tego tytułu. W Mini World będziesz mógł robić dokładnie to samo, co właśnie w Minecrafcie. Istnieje tu nawet tryb kreatywny, w którym będziesz mógł oddać się magii beztroskiego budowania. Jest tu też sporo nowych i ciekawych przedmiotów, z których będziesz mógł skorzystać, by stworzyć coś unikatowego. Działaj! Ta gra jest idealna dla tych z was, którym marzy się pikselowy klasyk w survivalowym stylu. Nie ma w sobie żadnej innowacji, raczej jest takim solidnym, właśnie takim klasycznym survivalem z perspektywy izometrycznej, który jest w stanie zauroczyć nas swoją pikselozą. Świat stworzony przez twórców może nie jest widowiskowy, ale na pewno ma w sobie charakter. Nie pieści się z nami, bo na każdym kroku czyhają na nas zagrożenia dzikiej dżungli, jednak jednocześnie nie stara się, byśmy za wszelką cenę zginęli. Zasady przetrwania są proste, a sama rozgrywka nie nudzi nawet na moment. Gra jest bardzo lekka, więc nawet nie będziesz musiał niczego odinstalowywać, by ją wypróbować, a warto, bo jest spora szansa, że ci się to spodoba.
Minecraft już sam w sobie jest mocno survivalowy, ale ma bardziej taki chilloutowy klimat, który ma skłaniać do kreatywnego wykorzystania swojej wyobraźni niż przetrwania jako takiego. Jeżeli brakuje ci takiego survivalowego smaczku w tej kwadratowej produkcji, to ten tytuł ma w sobie właśnie coś takiego. Twórcy postawili na mroczniejszy, postapokaliptyczny klimat. Czuć tu nawet takiego Fallouta, bo rzeczywistość w tej grze jest bardzo, bardzo surowa. Lastcraft ma w sobie nawet zalążki fabuły, pojawiają się postaci niezależne, które oferują nam interakcje oraz nowe zadania. Możesz stać się częścią tego minecraftowego survivalu, jeżeli tylko chcesz. Ta gra nie znalazłaby się w tym zestawieniu, gdyby nie system craftingu, który wpadł mi w oko. A zauważ, że przedmioty, które jesteśmy w stanie tutaj stworzyć, są bardzo ciekawe, a ich ilość i różnorodność zdecydowanie cieszy oko. Gra oprócz umożliwienia nam zabawy w przetrwanie, pozwoli nam to zrobić w niecodziennym stylu trochę, używając przedmiotów, które ciężko jest znaleźć w innych grach. Jeżeli jesteś osobą, która lubi majsterkować, to bez wątpienia jest to tytuł, który da ci wiele radochy. Jeżeli obejrzałeś do końca, to napisz piona w komentarzu, a też ci przybiję pionę i dodatkowo przypnę ci serducho. Mam nadzieję, że jakaś gra z tego zestawienia wpadła ci w oko. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa mobilnej rozrywki, której po prostu nie możesz przegapić. Do usłyszenia, mam nadzieję, że już za chwilę.